Jak widzicie, to kolejny odcinek naszej pięknej gry. <clears throat> Właśnie przed chwilą zainstalowałem aktualizację jeden przecinek dwa. Jak widzicie, w prawym rogu, można powiedzieć, zostały dodane odznaczenia, jakie możemy zdobyć poszczególną bronią lub pojazdem. No okej, zobaczymy, czy jeszcze się zmieniło. Tak jak widzieliście w poprzednim odcinku, cały czas toczymy walki tutaj o, o tą zimną wyspę. Okej, zobaczmy, jak to tu wygląda. O, sami widzicie, co tu się stało. Yy, wczoraj to tutaj wszystko było nasze. No, dziś, tak jak widzicie, trzeba się starać o, o, że tak powiem, odzyskanie ziem. Okej, przeniesiemy się w sam środek walk. Okej, wczytywanie dobiegło do końca, więc yy, zaczynajmy tutaj szturmować. Więc co my tutaj? Mhm. O, widzę, pasek tutaj przejęcia bazy też został zmieniony. Jest moim zdaniem lepszy, bardziej, bar-, bardziej e, przejrzysty, że tak się wyrażę.
Może uciekły też, yy, może została zlikwidowana waluta z gry. Okej, jeden mniej. Drugi mniej. Aj, aj, aj. No niestety. O, proszę. Tutaj też nam uległo wszystko zmianie. Teraz tutaj się trzeba połapać w ogóle, o co chodzi. Mhm. A gdzie tutaj jest? Aha, tutaj. Dobra. Okej. Okay. Waluta z gry nie została zniesiona niestety. A no szkoda. Dobra. Lecimy dalej. Oj. Cholera. Czuję, że to był nasz ostatni szturm. A, no i tak jak mówiłem. Pojazdy zniszczone. Szturm chyba został przerwany. O, tak jak się spodziewałem, tutaj trzeba odbić bazę, ale jeszcze tylko rzucę okiem tutaj. Nie, tu już tutaj wszystko jest bez, bez, bez jakichkolwiek chyba zmian. Ale jeszcze spojrzymy. Tak, tutaj jak widzicie, niestety żadnego z hełmu nie kupimy sobie za walutę, którą zdobędziemy w grze. Chyba że będziemy znajdować takie rośliny, które rosną na planetach i tą będziemy mogli sobie kupić. No ale no niestety. O, chyba że, czekajcie, tutaj jest, o, sama twarz za pięć tysięcy.
No nic, dobra. Lecimy dalej. O, czołg. Jebany. Chętnie się nim bym zajął, gdyby tutaj jakieś działo było sprawne. W tym akurat jestem dobry. No, warto było przykampić. Nie jestem zwolennikiem kampienia, ale nieraz to jest fajna sprawa. Kogoś tam mam. Okej, następny. Hmm, takich większych zmian po aktualizacji nie widzę, jak takich drobnych. Chcesz amunicję? Hmm. O, tutaj ktoś jest. Właśnie tam w biegu. O, ktoś uruchomił działa. Naprawimy. Okej, gdzie są czołgi?
Nie rozumiem jednego, tutaj zawsze były pola obronne. Nie rozumiem, dlaczego ich nie ma. Chyba, że... no nie. No chyba, że aktualizacja zniosła wszystkie pola. O, to by było ciekawe. O, jeśli obejrzycie sobie stary odcinek, będziecie widzieli takie y, pola energetyczne, które chroniły y, wejście do baz. O, dostałem wiep. Teraz widzę, że ich nie ma, więc... A nie, są. Okej. Wszystko wróciło do normy. C, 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 C. Gdzie tu jest to C? Stop. No i się kurde, zgubiłem znowu. A, tutaj byłem. Poko, nie żyje. Okej. Nie ma co tu już siedzieć. Okej. Mój czas nagrywania się powoli kończy, więc będę kończył tutaj ten odcinek na takim etapie, jak widzicie. Następny odcinek się postaram nagrać już z jakimś tutaj znajomym. Tutaj jeden ze znajomych wyraził chęci dołączenia tutaj do tej frakcji, także powinno być weselej niż jest do tej pory.
Także do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Już niedługo, może w dwóch.